Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w momentach największej ciszy czujesz, jakby ktoś cię obserwował? Nie z zewnątrz, ale z głębi twojego własnego istnienia. Ta obecność nie ma imienia, nie posiada twarzy, a jednak jest bardziej realna niż wszystko, co dotykasz na co dzień. Uczeni przez wieki próbowali zdefiniować świadomość. Ale co jeśli prawda jest znacznie bardziej niesamowita niż przypuszczali? Co jeśli to, co nazywasz swoim ja, jest tylko iluzją, a prawdziwy obserwator czeka cierpliwie, aż w końcu go dostrzeżesz? Współczesna neurologia twierdzi, że nasze ja powstaje w mózgu, ale żadne badanie nie wyjaśniło jeszcze jednej rzeczy: kto obserwuje te procesy neurologiczne. Jeśli ten temat cię intryguje, polub ten film i subskrybuj kanał, bo dzisiaj zabiorę cię w podróż, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz rzeczywistość. Zaczynamy od odkrycia, które wzbudza grozę w środowisku materialistów. Wyobraź sobie eksperyment, w którym światło zachowuje się jak fala, dopóki nikt na nie nie patrzy. W momencie obserwacji zmienia się w cząstkę. To nie science fiction, to udokumentowany fakt z mechaniki kwantowej. Ale oto pytanie, które powinno cię niepokoić. Jeśli rzeczywistość zmienia się pod wpływem obserwacji, to kim jest ten obserwator w tobie, który wpływa na świat już samym faktem patrzenia? Zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami na temat przebudzenia duchowego. Twoje doświadczenia mogą okazać się kluczowe dla innych poszukujących prawdy. Heisenberg, twórca zasady nieoznaczoności, pod koniec życia stwierdził coś, co wstrząsnęło fundament nauki. To, co obserwujemy, nie jest naturą samą w sobie, ale naturą wystawioną na nasze metody badania. Ale co jeśli poszedł za daleko? Co jeśli obserwator nie tylko wpływa na wynik eksperymentu, ale faktycznie współtworzy rzeczywistość każdą sekundą? Przejdźmy do czegoś jeszcze bardziej niepokojącego. W tradycji sufickiej istnieje pojęcie oka serca, organu percepcji, który widzi to, czego fizyczne oczy dostrzec nie mogą. Sufi twierdzą, że prawdziwe widzenie nie odbywa się przez siatkówkę, ale przez centrum świadomości, które nie potrzebuje światła do funkcjonowania. Ibn Arabi, mistyk z trzynastego wieku, pisał: Kiedy oko serca się otwiera, widzisz, że zawsze patrzyłeś na siebie samego w lustrze wszechświata.
To nie metafora, to dosłowny opis procesu, w którym świadomość rozpoznaje siebie we wszystkim, co postrzega. Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić w środku nocy z uczuciem, że ktoś cię obserwuje, choć pokój był pusty? Psychologowie nazywają to hipnagogią, ale co jeśli to coś więcej? Co jeśli w tych momentach granicznych między snem a jawą dotykasz prawdy o swojej naturze? Starożytni Egipcjanie wierzyli, że każdy człowiek posiada Ka, duchowego obserwatora, który nie śpi, nie starzeje się i nie umiera. Ka widzi wszystko, pamięta wszystko, ale nie interweniuje. Czeka tylko, aż fizyczna świadomość stanie się wystarczająco cicha, by usłyszeć jego szept. Jeśli chcesz wspierać ten kanał i pomóc mi tworzyć więcej treści o przebudzeniu duchowym, znajdziesz link do wsparcia w opisie. Każda pomoc pozwala mi poświęcić więcej czasu na badanie tych fascynujących zagadnień. Ale wróćmy do głównego wątku. W fizyce kwantowej istnieje zjawisko zwane efektem obserwatora. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad odwrotną sytuacją? Co jeśli nie tylko ty obserwujesz świat, ale świat obserwuje ciebie? Według Davida Bohma, ucznia Einsteina, cała rzeczywistość to jeden niepodzielny proces. Granice między obserwatorem a obserwowanym są sztuczne. Jesteś jednocześnie tym, kto patrzy, i tym, na co się patrzy. Oto gdzie sprawy stają się naprawdę niesamowite. W buddyzmie tybetańskim praktykuje się technikę zwaną dzogczen, wielką doskonałością. Praktycy twierdzą, że mogą dostrzec pierwotną świadomość, która istniała przed pierwszą myślą, przed pierwszym oddechem, przed narodzinami ciała. Ta świadomość nie jest osobista, nie należy do ciebie. Ty należysz do niej. To ona patrzy przez twoje oczy, myśli twoimi myślami, śni twoje sny. Ale oto paradoks. W momencie, gdy próbujesz ją uchwycić, znika. Dlaczego? Bo to, co próbuje ją uchwycić, jest jedynie jej własnym odbiciem. Współczesna neurofenomenologia, nowa dziedzina nauki łącząca neurobiologię z filozofią umysłu, odkryła coś szokującego. Uczeni tacy jak Francisco Varela wykazali, że świadomość nie powstaje w mózgu. Mózg jest narzędziem, przez które świadomość się przejawia. To jak radio, które odbiera fale, ale ich nie tworzy. Jeśli mózg zostanie uszkodzony, zmienia się sposób, w jaki świadomość się przejawia, ale sama świadomość pozostaje nietknięta. Gdzie? Tego nikt nie wie. Czy słyszałeś kiedyś o zjawisku bliskiej śmierci?
Ludzie, którzy przeszli przez śmierć kliniczną, często opisują doświadczenie opuszczenia ciała i obserwowania siebie z zewnątrz. Ale oto szczegół, który powinien cię zaniepokoić. W tym stanie potrafią opisać wydarzenia, które działy się w innych pomieszczeniach szpitala. Rozmowy, których nie mogli słyszeć. Szczegóły, które można było później zweryfikować. Jak to możliwe, jeśli świadomość jest produktem mózgu, który w tym momencie nie funkcjonuje? Doktor Pim van Lommel, kardiolog z Holandii, przez dziesięciolecia badał te zjawiska. Jego wnioski są rewolucyjne. Świadomość nie jest lokalna. Nie jest uwięziona w czaszce. Jest jak pole, które przenika wszystko, a mózg to jedynie jej fokus, punkt, przez który się skupia. Ale pole pozostaje, nawet gdy fokus zostaje przerwany. To oznacza, że obserwator w tobie nie jest tobą. Ty jesteś sposobem, w jaki obserwuje ten świat. Wróćmy do pytania, które zadałem na początku. Kto patrzy, gdy patrzysz? W tradycji Advaita Vedanta, najstarszej filozofii duchowej świata, istnieje praktyka zwana neti neti. Nie to, nie to. Praktykujący systematycznie odrzuca wszystko, z czym się utożsamia. Nie jestem ciałem, nie jestem myślami, nie jestem emocjami, nie jestem osobowością. Co zostaje po tym procesie? Czysta świadomość, to co zawsze było obecne, ale nigdy nie zostało zauważone, bo było zbyt oczywiste. Ale oto najbardziej niesamowita część tej historii. Współczesna fizyka teoretyczna, szczególnie teoria strun i mechanika kwantowa, sugeruje, że na najgłębszym poziomie rzeczywistości wszystko to jedność. Każda cząstka elementarna jest drganiem tej samej podstawowej struktury. Oznacza to, że granice między tobą a światem są iluzją. Kiedy patrzysz na gwiazdę, to gwiazda patrzy na siebie. Kiedy obserwujesz drugą osobę, jedna świadomość patrzy na siebie przez dwa różne okna. Hinduska koncepcja tat tvam asi, ty jesteś tym, przestaje być poetycką metaforą, a staje się opisem fizycznej rzeczywistości. Każde spojrzenie to akt samozapoznania wszechświata. Każda myśl to sposób, w jaki kosmos poznaje siebie. Każde doświadczenie to fragment nieskończonej gry świadomości, która gra w chowanego sama ze sobą. Czy pamiętasz moment, gdy po raz pierwszy zobaczyłeś swoje odbicie w lustrze jako dziecko?
Ten szok rozpoznania, to ja, może być metaforą dla całego procesu istnienia. Świadomość budzi się w niezliczonych formach, w niezliczonych ciałach i za każdym razem przeżywa ten sam szok rozpoznania. Ale niektóre formy idą dalej. Niektóre zaczynają podejrzewać prawdę, że obserwator i obserwowany to jedna rzecz. Mistrzowie Zen mówią o pierwotnej twarzy, tym, kim byłeś, zanim się urodziłeś. To nie riddle, to wskazówka. Twoja pierwsza twarz to czysta świadomość, nieuformowana przez doświadczenie, niezdefiniowana przez historię, nieograniczona przez ciało. To ona patrzy teraz przez twoje oczy. To ona zawsze patrzyła. Tylko ty o tym zapomniałeś. Współczesny mistyk Rupert Spira proponuje eksperyment. Zamknij oczy i spróbuj znaleźć granice swojej świadomości. Gdzie się zaczyna, a gdzie kończy? Szukasz, szukasz, ale granic nie ma. Świadomość wydaje się nieskończona, bezgraniczna. Teraz otwórz oczy. Czy coś się zmieniło? Świat pojawił się w świadomości, ale sama świadomość pozostała taka sama, bezgraniczna, otwarta, przyjmująca wszystko. Oznacza to, że każdy obiekt, każda osoba, każde doświadczenie powstaje w przestrzeni twojej świadomości. Ale jeśli świadomość jest nieskończona, to gdzie jest granica między twoją świadomością a świadomością innych? Odpowiedź jest przerażająca w swojej prostocie. Nie ma granicy. Jest tylko jedna świadomość, przejawiająca się przez pozornie oddzielne punkty obserwacji. To odkrycie zmienia wszystko. Jeśli nie ma oddzielnego ja, które patrzy, to kto cierpi? Kto się lęka? Kto szuka szczęścia? Buddyjskie pojęcie anatman, braku stałego ja, przestaje być filozoficzną abstrakcją, a staje się empiryczną prawdą, którą można bezpośrednio doświadczyć. Ale uwaga, to odkrycie może być destabilizujące. Gdy iluzja oddzielnego ja zaczyna się rozpuszczać, może pojawić się lęk. To naturalne. Przez całe życie utożsamiałeś się z tym ja, więc jego zniknięcie może wydawać się śmiercią. Ale to nie śmierć, to narodziny. Narodziny prawdziwego widzenia. W tym momencie może zacząć się proces, który Eckhart Tolle nazywa przebudzeniem. Nie to przebudzenie, o którym mówią religijne tradycje, to przebudzenie ze snu separacji. Zdajesz sobie sprawę, że nigdy nie byłeś oddzielny od tego, na co patrzysz. Zawsze byłeś całością, która patrzy na siebie przez nieskończoną liczbę oczu. Ale czy ta prawda ma praktyczne konsekwencje? Absolutnie.
Kiedy zrozumiesz, że wszyscy ludzie to ta sama świadomość patrząca przez różne okna, współczucie staje się naturalnym odruchem. Nie możesz skrzywdzić drugiej osoby, nie krzywdząc siebie, bo nie ma drugiej osoby. Jest tylko jedna świadomość, grająca w bycie wieloma. Lęk przed śmiercią również traci swoją moc. Jeśli jesteś nieskończoną świadomością, która tylko tymczasowo identyfikuje się z tym ciałem, to co może umrzeć? Ciało tak, osobowość tak, ale to, co naprawdę jesteś, czysta świadomość, nigdy się nie narodziło, więc nie może umrzeć. Ale oto najdziwniejszy aspekt tego wszystkiego. Im głębiej zagłębiasz się w naturę obserwatora, tym bardziej staje się on nieuchwytny. To jak próba zobaczenia własnych oczu bez lustra. Obserwator nie może obserwować siebie, bo nie jest obiektem. Jest czystym podmiotem, czystą obecnością. Dzisiejsza nauka zaczyna to potwierdzać. Badania nad medytacją pokazują, że w najgłębszych stanach kontemplacji znika poczucie oddzielnego ja. Nie ma obserwatora i obserwowanego, jest tylko czyste doświadczenie, czysta obecność. Neurolodzy nazywają to transpersonalnym stanem świadomości, ale dla praktykujących to po prostu powrót do domu. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nie pamiętasz momentu zaśnięcia? W jednej sekundzie jesteś przytomny, w następnej budzisz się rano. Co się dzieje w tym przejściu? Według tradycji Advaiti w głębokim śnie znika wszystko. Ciało, myśli, świat, nawet poczucie istnienia osobnego ja. Zostaje tylko czysta świadomość. I gdy się budzisz, to z tej czystej świadomości wyłania się znowu ty, znowu świat, znowu iluzja separacji. To może być wskazówka dotycząca natury śmierci i narodzin. Może śmierć to po prostu głębszy sen, z którego budzisz się w nowej formie, w nowym ciele, ale zawsze jako ta sama nieśmiertelna świadomość? Współczesny fizyk John Wheeler zaproponował kiedyś, że wszechświat to wszechświat uczestniczący, rzeczywistość, która powstaje poprzez akt obserwacji. Ale kto obserwuje obserwatora? Wheeler uważał, że wszechświat w pewnym sensie obserwuje siebie, tworząc pętlę zwrotną, w której efekt staje się przyczyną własną przyczyną. To brzmi abstrakcyjnie, ale ma głębokie konsekwencje osobiste. Jeśli jesteś sposobem, w jaki wszechświat obserwuje siebie, to twoje życie nabiera kosmicznego znaczenia.
Nie jesteś przypadkowym produktem ewolucji. Jesteś świadomym wyrażeniem podstawowej struktury rzeczywistości. Ale uwaga, ta wiedza może być niebezpieczna dla ego. Gdy zrozumiesz, że nie jesteś tym, za kogo się uważałeś, może pojawić się poczucie pustki, dezorientacji. To normalne. Tybetańscy mistrzowie nazywają to bardo, przestrzenią przejścia między jednym stanem świadomości a drugim. Kluczem jest nie opieranie się temu procesowi, ale pozwolenie mu się rozwinąć. Zauważyłeś kiedyś, że w momencie intensywnego skupienia, podczas seksu, medytacji, ekstremalnego sportu, znika poczucie czasu i oddzielnego ja? To nie przypadek. To chwile, gdy ego tymczasowo się rozpuszcza i pozwalasz prawdziwej naturze się ujawnić. W tantrze nazywa się to maituna, momentem, gdy obserwator i obserwowany stają się jednym. Ale nie musisz czekać na te wyjątkowe momenty. Prawda jest taka, że obserwator zawsze jest obecny. W tej chwili, gdy czytasz te słowa, ktoś je obserwuje. Ten ktoś nie ma imienia, wieku, płci, historii. To czysta obecność, świadoma, ale nie osobowa. Spróbuj ją teraz znaleźć. Kto wie, że czytasz? Kto wie, że myślisz o tym, co czytasz? Im głębiej szukasz tego obserwatora, tym bardziej staje się nieuchwytny. W końcu dochodzisz do punktu, gdzie zdajesz sobie sprawę, że nie możesz go znaleźć, bo nim jesteś. Nie możesz obserwować obserwatora, bo ty jesteś obserwacją. To ostateczna prawda wszystkich mistycznych tradycji. Szukający, poszukiwane i proces szukania to jedna rzecz. Kiedy to zrozumiesz, nie intelektualnie, ale całym swoim istnieniem, zaczyna się nowy etap życia. Życie bez centralnego ja, które trzeba bronić, karmić, usprawiedliwiać. Życie jako czysta gra świadomości. Ale czy to oznacza koniec osobowości? Nie. Oznacza koniec utożsamienia się z nią. Osobowość nadal funkcjonuje. Musisz przecież nawigować w świecie, ale przestajesz wierzyć, że to jesteś ty. To jak aktor, który gra rolę, ale wie, że to tylko rola. A teraz najważniejsze pytanie. Co robisz z tą wiedzą? Jak żyjesz wiedząc, że jesteś nieskończoną świadomością grającą w bycie skończoną osobą? Odpowiedź jest prosta. Żyjesz pełniej, kochasz głębiej, cierpisz mniej. Bo kiedy zrozumiesz, że wszyscy są tobą w przebraniu, niemożliwa staje się prawdziwa nienawiść. To koniec naszej podróży przez tajemnicę obserwatora, ale to dopiero początek twojej własnej podróży ku prawdzie.
Pamiętaj, to, co szukasz, już jest. To, kim naprawdę jesteś, nigdy nie było ukryte. Obserwator czeka cierpliwie, aż w końcu go dostrzeżesz. A gdy to się stanie, zrozumiesz, że nigdy nie było dwóch. Zawsze był tylko jeden, patrzący na siebie przez nieskończoną liczbę oczu. Jeśli ten film otworzył przed tobą nowe perspektywy na przebudzenie duchowe, zostaw komentarz, polub i subskrybuj kanał. Wspólnie możemy pogłębiać zrozumienie tych najgłębszych tajemnic istnienia.